Dla Wiedźmina?
Roboty u nas starczy i na trzech wiedźminów. I co, skoro my biedni?
Jakoś się dogadamy.
Idźcie lepiej na rynek we Flotsam pod karczmę. Tam na tablicy wiszą ogłoszenia. Jeno trola nie ruszajcie, cokolwiek by miastowe mówili.
A jakieś inne zlecenia?
Na starucha ruszajcie. Loredo wykosztował się na czarodziejkę, znaczy się mo w budżecie pieniądze.
Masz na myśli Kejrana.
Jak go zwał, tak zwał. Rzeczna bestia, o niej mówię. Jeszcze nasi pradziadowie się z nią użerali. Ale ostatnio nie idzie wytrzymać. Sieci rwie, ryby jadem dławi. Nawet Loredo powiedział, że skoro lokalna gospodarka uznaje uszczerbunku, nie ma wyjścia i trzeba się wykosztować na czarodziejkę.
A jakieś inne zlecenia?
Na starucha ruszajcie.
Jaką czarodziejkę? Triss Merigold?
Eee, pani Sheila de Tancarville. Znaczna persona. Ale groszem nie śmierdzi jak i wy. Widać, czarostwo i bogactwo nie idą w parze. Chodzą słuchy, że zgodziła się zabić starucha. Więc śpieszcie się, jak chcecie ją ubiec.